Sceny.
Szanowne panie, na czele z panią prezes, czcigodny księże proboszczu, szanowni państwo. Po pierwsze to chciałem podziękować pani prezes, całemu środowisku Koła Gospodyń Wiejskich i wszystkim innym instytucjom, które wspierają organizację tej Wigilii, bo jak słyszeliśmy, jest to piąta, taka jubileuszowa Wigilia, jest to czas tych naszych spotkań tymbarskich i cieszę się, że ten rynek żyje i wypełnia się ciepłem i radością. Z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia chciałbym wszystkim Państwu życzyć zdrowych, pogodnych, błogosławionych świąt Bożego Narodzenia. Niech będzie to czasem nie tylko odpoczynku od codziennych obowiązków, ale także czasem refleksji, czasem pełnej nadziei i czasem radości, radości płynącej ze świąt Bożego Narodzenia. Życzę, żeby całej wspólnocie samorządowej nie brakło pokoju, solidarności. W tych trudnych czasach, turbulentnych czasach potrzeba nam powrotu do podstawowych wartości, tych wartości chrześcijańskich, tych wartości, które ogniskują się w świętach Bożego Narodzenia. Pokój, wzajemny szacunek, miłość, solidarność. To są te wartości, które powinny nam przyświecać nie tylko dzisiaj na tymbarskim rynku, ale w codziennej naszej pracy, służbie, w domu oraz w życiu publicznym. Na nadchodzący nowy rok życzę Państwu realizacji tych planów osobistych i zawodowych. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy, panie wójcie. I